Siemano wszystkim, ja jestem Szejk, a to jest Hard Truck. Zapłon ma słabiutkie te moje auto. No, włącza się. Okej. Jaki by tu se przyczepę wziąć? Okej. To sobie weźmiemy tą pierwszą. Okej. Ruszaj. Jest, jedzie, jedzie. A, jedzie. Przyczepa moja jedzie. Yy, tyry. Zanim ja ogarnę to wszystko, to trochę minie. Kapon. O co w tym chodzi? To nawet nie widzę siebie na mapie. Ten odcinek będzie nazwany jako Lamer. Dobra, ciśniemy dalej. Ten odcinek będzie napa- naprawdę, naprawdę bardzo krótki. What the hell? Tyry, skręcę się w prawo. Uuu, lala, jaki zakręt. Przyczepa się trzyma, trzyma, trzyma. Chociaż chyba długo nie pociągnie. No ale jedź. Nie wiem, gdzie jadę. Ale...
Gdzieś to jedziemy może? Może gdzieś to jedziemy? Przecież to jest wolne jak... O, mnie autobus nawet wyprzedza. Nie dam się wyprzedzić, nie dam. Dobra, to pewnie. Nie dam, aż ty. Skręcić w lewo? Dobra, skręcę. Tu się zaczyna zabawa. Ej, uwaga, uwaga! LOL. Myślałem, że walnę w to. Ale ta gra jest... No, do kitu. Dobra, spoko. Ja jestem duchem. Uświadom to sobie sobie. Jeszcze cztery minuty. Minuty, żeby dostarczyć ten ładunek. Z Denver wyruszałem. No jestem już daleko. Oż, o, słabiutko. Sorry, ziomuś. Włączę sobie światła. Hehehe. Będę jechał środkiem. I nikt mnie nie wyprzedzi. Oż, <laughs> nie wyprzedzisz mnie. Dobra, nic. Jedziemy normalnie. Prawym pasem ruchu. No może lewym, może prawym. Może lewym, może jednak prawym. Nie wiem. Jadę, nie wiem po co. Nie, no Boże, ta gra jest masakryczna. Wstawię ten filmik na YouTube, ale... Oh my god. Masakra. Oszaleć można. Uff. Jedziemy po zioło, jedziemy po zioło. Po zioło, po zioło. Nie, ja dłużej nie pociągnę normalnie, ta gra mnie rozwala. Ona jest taka do bani, że muszę kończyć. O, patrzcie! O, Denver. Opuści, opuszczam te miejsce, żegnajcie ludzie. Chyba. Bo wjeżdżam. Wyjeżdżam. Patrzcie. Uuu, o dobra, sorry, nie, nie. Nie jedź normalnie, nie driftuj, nie driftuj. Przecież ja nie driftuję. Zatrzymałem się na chwilę, na chwilę tylko. No jaka mu?
Cześć, ziomuś. Nie pozwoliłem ci się wyprzedzić. No tak. Sorry. Ale ja to chyba wyłączę zaraz. Nie, nie, dobra, kończę, nie? Mm. Następny odcinek będzie z C S, nie? Dobra, trzymajcie się, narka.